Ohio, ja jestem Tosirko, a to jest mój taki pierwszy audio-wideolog. Wiem, popełniłem tutaj mały błąd, dałem audio i wideo. Mianowicie dlatego, że to nie będzie standardowy ani audiolog, ani wideolog. Dlaczego? Przekonacie się sami, oglądając ten materiał. Oglądając. Okej. No to tematem, który chciałem tutaj poruszyć w pierwszym takim audio-wideologu, jak to nazwałem, będzie koszykówka, a mianowicie N B A. Jako iż zbliżamy się do ich finału rozgrywek i do finału mogą dotrzeć ponownie San Antonio Spurs, jak i Miami Heat, czy możemy mieć powtórkę z ubiegłego sezonu, lub Oklahoma City Thunder i też Miami Heat i będziemy mieć powtórkę jeszcze z wcześniejszego sezonu, ale i może też się okazać, że awansuje do finału Indiana Pacers, czyli nie będzie powtórki z poprzednich sezonów, co by było poczuciem świeżości w N B A, ale chyba to się nie stanie, bo Miami to jest zbyt dobra drużyna jak na tą chwilę. No i mają LeBrona Jamesa oczywiście. Jak ja sobie teraz tutaj opowiadam o N B A i o tym, co może się wydarzyć w finale, to wy najprawdopodobniej widzicie rozgrywkę w grze N B A dwa K Sports dwa tysiące czternaście. Nie do końca to dobrze powiedziałem, jak na-, nazywa się ta gra, ale nie o to chodziło. Yy, przynajmniej wiecie, o którą i tak chodzi, osoby zainteresowane. No i tutaj akurat będzie mecz, y, Houston Rockets z Waszyngtonem, w którym gra Marcin Gortat. I po całym sezonie, który Marcin rozegrał w Waszyngtonie, możemy być zadowoleni z takiego centra, chociaż w reprezentacji do końca się nie sprawdza, ale to jest chyba problem całej reprezentacji, nie tylko jednego zawodnika, tak jak jest to w reprezentacji piłki nożnej, gdzie nasz napastnik Lewandowski sam niczego nie zrobi, ale jest cały hejt na niego, bo nie wygrywa sam mecz, nie strzela bramek, ale on musi dostawać podania niestety. A tych podań nie dostaje. No i drużyna nie pomaga, nie wychodzi na pozycję, nie odwraca uwagi przeciwników. Ale to nie miało być o piłce nożnej, tylko o N B A, więc wracamy do tematu. No i jak, yy, niektórzy pewnie będą oglądać finały N B A, tak ja na pewno będę to robił. I być może zdam <laughs> relację na koniec tego. Póki co sprawa występu-, wygląda następująco, że w konferencji zachodniej jest remis dwa do dwóch Oklahoma City Thunder z San Antonio Spurs, więc wszystko jeszcze jest otwarte.
I zobaczymy, jak to się rozwinie. Chociaż bardziej zespołową drużyną na pewno jest San Antonio, bo mimo iż ma trzy dość wielkie gwiazdy w postaci Duncana, Parkera i Ginobilego, to, to gwiazdy już są wiekowe i ciężko byłoby im samym rozstrzygnąć spotkanie na korzyść San Antonio. Natomiast Oklahoma jest bardziej takim zespołem, który ma te gwiazdy w postaci Westbrooka, Duranta. I myślę jednak, że to San Antonio ma większe szanse mimo tych trzech wiekowych gwiazd. Jest bardziej zespołem kolektywnym niż Oklahoma. Natomiast na konferencji wschodniej już powiedziałem, że to chyba Miami przejdzie do finału i raczej nie mam temu wątpliwości. Chociaż Indiana Pacers pokazała już kilkakrotnie, że potrafi wychodzić z trudnych opresji i wygrywać spotkania, ale jednak Indianie czegoś brakuje, jeżeli zawiedzie w którymś meczu jedna z gwiazd, George, Hibbert czy któryś tam inny z zawodników, to im będzie bardzo trudno przejść. Oni grają tak troszeczkę w kratkę. Waszyngton miał szansę ich wyeliminować, ale tego nie zrobił, bo też grał w kratkę, kratkę i nie był doświadczonym zespołem, tak jak jest to Indiana. Dlatego obstawiam, że w finale może się znaleźć San Antonio i Miami Heat. I będzie również ciekawa konfrontacja tych dwóch drużyn, tak jak w tamtym roku, gdzie zakończyło się to dopiero w siódmym meczu. O ile mi się wydaje, że Miami jest tym zespołem lepszym, to chciałbym, żeby ktoś w końcu inny wygrał niż Miami. Bo każdy sport staje się nudny w momencie, kiedy co roku dominuje ten sam zespół. Nawet jeżeli ten zespół bardzo lubimy, to jeżeli on dominuje przez kilka sezonów, to w którymś momencie ten sport staje się nudny i wiadomo, że ten, ta drużyna wygra, ten zawodnik wygra, więc nie chce się tego tak bardzo oglądać. Nie ma żadnych emocji, bo wiemy, że to może wygrać. Dlatego wolałbym, żeby ktoś w tym sezonie wygrał inny. Następnie po finałach N B A będziemy mieć draft, w którym znajdzie się jeden Polak, bodajże Ponitka, muszę to sprawdzić jeszcze, ale nie ma co obstawiać, że zostanie wybrany w pierwszej rundzie, nawet nie wiadomo, czy zostanie wybrany w drugiej rundzie, ale warto to śledzić i po tym drafcie też postaram się poinformować, jak to się skończyło. Okej, to miał być taki pierwszy wprowadzający wideolog, audiolog.
Troszeczkę o N B A z pokazaniem filmiku z rozgrywki w N B A. Dlaczego nie pokazałem filmików z N B A? A to, to dlatego, że, że nie było sensu chyba. Opowiadałem o N B A, mogłem pokazać rozgrywkę w grze N B A dwa K Sports dwa tysiące czternaście, której notabene na moim kanale i tak nie ma, bo stanowiłoby to mały problem. Ja w tej grze, jeszcze na koniec wspomnę, że gram, em, small forwardem, co widać bodajże na tych filmikach. I zostałem wybrany z numerem drugim w drafcie przez Orlando Magic. Potem się wytransferowałem do Houston Rockets, bo Orlando Magic nie jest moim ulubionym zespołem. I całkiem dobrze mi idzie. Początek był ciężki, trzeba było się troszeczkę porozwijać, ale już później poszło znacznie lepiej. Nawet w tym meczu też widać, że idzie nieźle. Okej, jestem w połowie sezonu i może na koniec, jak będę opowiadał o tym drafcie, o tym, kto wygrał w tym sezonie N B A. Jak uda mi się przejść jeszcze te kilkanaście meczy, to takie podsumowanie na przykład sezonu też zostanie tutaj przedstawione, a ja będę opowiadał o N B A prawdziwym. No to by było na tyle. Pozdrawiam, cześć.